Hejka, witam się z wami 4 grudnia, jest godzina 9 rano. Ja wstałem, wykąpałem się i powoli ogarniam się do pracy. Mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia przed wyjściem. Między innymi musimy otworzyć sobie kalendarze adwentowe. Można karmić zwierzaki. Chciałbym trochę ogarnąć w niektórych miejscach, szczególnie w sypialni. Chciałbym też wrzucić zmywareczkę jedną. Zobaczymy, jak mi to pójdzie i czy zdążę. Przede mną strasznie długi dzień, powiem wam szczerze, i nie za bardzo mi się chce, ale to jest standard u mnie, bo mi się nigdy nie chce. I lecimy dzisiaj, gdzie lecimy? Na Teneryfę chyba lecimy. Tak mi się wydaje, że na Teneryfę. Już długo na Teneryfie nie byłem, udawało mi się uciec od niej, bo nie jest to najprzyjemniejszy lot. Ale zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że loty nie będą pełne, mam nadzieję, że będą spokojne i że będą krótkie, bo mówię, nie za bardzo mam ochotę, żeby robić tę Teneryfę. Nie znam nikogo z załogi, nie mam pojęcia w ogóle, z kim lecę, także to też jest ciekawe. I będę lądował koło północy, także całkiem późno. Muszę przygotować sobie coś do jedzenia. Jeszcze nie wiem, co tam ogarnę. I tak mi ten poranek zleci. Powiem wam, że nawet się wyspałem. Wczoraj poszedłem spać, to było trochę późno, bo musiałem zmontować jeszcze poprzedni vlogmas. Ale koniec końców wyspałem się całkiem dobrze, także nie mogę narzekać. No, zrobię sobie teraz szybko maseczkę, żeby sobie trochę cerę nawilżyć, bo jest tak sucha, a jeszcze wiecie, przed tym całym lotem dzisiaj to bardzo mi się przyda. I zacznę ogarnianie wtedy. Maseczkę sobie nałożyłem i nie będę teraz marnował czasu, więc w międzyczasie otworzymy sobie kalendarze adwentowe. Słuchajcie, dzisiaj mam ochotę na coś zielonego, więc skupimy się chyba na tych zielonych pakunkach. Jest ich tutaj kilka. I co? Może otworzymy sobie ten, który jest schowany tutaj pod spodem. Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj się znajduje, ale zaraz sobie to otworzymy i się o tym przekonamy. Jedną ręką otwierać tak ciężko, powiem wam, więc sobie tutaj tą taśmę rozerwałem i otwieramy. Jeszcze nie widziałem, co tam się znajduje, ale tutaj mamy coś. O, co to jest? Na pewno mamy czekoladki. Standardowo już zauważyłem, że moi znajomi wrzucali mi tutaj po słodyczu do każdego okienka i zawsze jakiś mały prezent, ale nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda takie opakowanie. Jak to się otwiera?
Otworzyłem. O, super. Taki przybornik do manikiurów, pedikiurów, do paznokci. Świetnie. Bardzo mi się przyda, ale jest bardzo ładny w takim opakowaniu. Czerwony w środku i mamy tutaj wszystko. Pensety, nie pensety, nożyczki, takie obcinaczki. W każdym razie nie wiem, gdzie skończyłem, bo skończyło mi się miejsce w telefonie, pamięć pełna, więc musiałem pousuwać kilka rzeczy, ale naprawdę taki przybornik mi się bardzo, bardzo przyda, także jestem bardzo zadowolony. No i czekoladki, jedna z moich ulubionych, to jest taki smak dzieciństwa, bo moja babcia je zawsze uwielbiała i to są takie muszelki i koniki morskie i one naprawdę są dobre, można je dostać w większych sklepach, także naprawdę bardzo mnie to cieszy. Czas na zdrapkę i dzisiaj zdrapiemy sobie chyba tą, która się tutaj ukrywa, srebrna, całkiem świąteczna, także drapiemy zdrapkę, w której można wygrać 10 tysięcy funtów. Jedziemy z tą zdrapką i mamy tutaj 4 linijki. Mamy dopasować dwa symbole do siebie, żeby wygrać nagrodę, także zobaczymy, czy nam się uda. Pierwszy symbol, jaki tutaj mamy, to mamy jakieś... O, to jest jemiołka. Mamy wieniec i nauszniki. Nie udało się 10 koła wygrać. Jedziemy z następną linią. Tutaj też nic nie ma, bo mamy dzwoneczek, kartkę. O nie, patrzcie! Jest kartka! Uhu, mamy wygraną. Są dwie kartki, także tutaj wygraną mamy na pewno. Zostawimy ją sobie na później. Zobaczymy, co jest dalej. Mamy... Nie wiem, co to jest. Czapeczka, crackers. I drugi crackers, mamy drugą wygraną. Ja muszę naprawdę sprawdzić, czy tutaj trzeba wygrać dwa. Match two symbols. No jest jak byk napisane, że dwa symbole. Także mamy, kochani, już dwie wygrane. Mam nadzieję, że to są jakieś duże <laughs> pieniądze, bo bardzo się przydadzą. Świetnie. Mamy gwiazdkę w ostatniej linii. Diamencik. I czy będzie kolejny diamencik albo gwiazdka? Nie będzie. Mamy szalik i nie wygraliśmy ilu? Też 10 tysięcy. Ale mamy dwie wygrane, także nic straconego.
Zobaczymy, co wygraliśmy teraz. Trzymajcie kciuki, trzymajcie. Tutaj mamy jedynaka. 1 funt. Zdrapka już nam się zwróciła, wiemy, że będziemy na plusie. A z krakersów mamy również 1 funta. Także 2 funty w tej zdrapce za funciaka. Myślę, że naprawdę bardzo dobrze. Bynajmniej mi się zwróciło już za poprzednie, no w sumie nie za wszystkie, ale za niektóre z poprzednich zdrapek mi się tutaj zwróciło. 2 funciaki lądują do portfela. Świetnie, bardzo się cieszę. Jadę do roboty szybko, bo okazało się, że jestem spóźniony. W ogóle nie wiem, jak ja to zrobiłem, że popierdzieliły mi się godziny. Także jestem godzinę do tyłu. Lecę i widzę się z wami w pracy. Ja już jestem w pracy, ląduję sobie piękny sas i idę na autobus. Mam małą godzinkę przed tym, jak zaczyna się mój report i mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj najgorzej. Pojęcia nie mam, jak to się dzisiaj stało, że się spóźniam. Naprawdę nie wiem, jak ja przeoczyłem ten czas. Normalnie godzinę. Godzinę bym był spóźniony, gdybym się o czasie nie zorientował. Także, no mówię, lecę na ten autobus. Mam nadzieję, że wszystko będzie dzisiaj w porządku. Tak mi się dzisiaj wszystko pierdzieli. Okazało się, że jestem godzinę za wcześnie, bo sprawdziłem swój, jak gdyby, kiedy muszę się zalogować na jutro, a nie na dzisiaj. Także jestem godzinę wcześniej przed planowanym logowaniem, check-inem, jak zwał, tak zwał. Masakra, nie wiem, co się dzieje ze mną i nie wiem, czemu dzisiaj jestem taki zamotany czasowo, ale bynajmniej jestem przed czasem, niespóźniony, także na spokojnie inhaluję się, powiedzmy, i za niedługo zaczynam robotę.
Skończyłem ten okropnie długi dzień. Fakt, że muszę zrobić to samo za niecałe 12 godzin, mnie po prostu dobija. Wstawiłem sobie szybką kolację, bo w pracy nawet nie miałem czasu, żeby zjeść tak naprawdę. I jestem strasznie głodny, więc jem, wykąpię się i idę spać, bo jest już godzina 2 w nocy prawie, a ja jeszcze muszę zmontować tego vlogmasa, także zostawiam was w spokoju, życzę wam miłej nocy, albo dnia, zależy, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się ciepło, ja widzę się z wami w kolejnym vlogmasie, czyli już jutro, w sensie jutro, nawet dzisiaj. Dzisiaj się z wami widzę, także trzymajcie się, pamiętajcie o kciuku do góry, komentarzu i subskrypcji. Do następnego, cześć!